Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek w tym kanale. Dzisiaj czas na odcinek ze Ski Jumping Clash, czyli nowej gry o skokach narciarskich, wyprodukowana przez Red Block Studio, czyli gra, która stworzyła Ski Jumping 2020 z następnymi update'ami do 2025 roku, więc można oczekiwać, że to będzie niezła gra. Oglądałem gameplaye tej gry. No i nie zapowiada się aż tak źle, przepraszam za te powiadomienia, ale jak widać na BlueStacku pokazuje informację, że nowe pliki przychodzą, bo jak widzicie tutaj na razie ta gra się wczytuje, trochę to jeszcze zajmie, bo widzicie prawie 45 plików musi się wgrać do folderu, żeby zaczęło działać, więc nie będę wam pokazywał tego całego oczywiście momentu pobierania. No i cóż, jak już mówiłem, nowa gra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, widziałem gameplaye z tej gry. No, wygląda ciekawie, o wiele inaczej niż Ski Jumping 2021. Same prowadzenie zawodnika w locie jest trudniejsze, tak mi się wydaje, oglądając, więc wcale nie będzie aż tak łatwo i nie będzie tak hop siup, łatwo sobie tutaj jakkolwiek poskakać już za HS. No zobaczymy. Na razie, jak mówiłem, niech to się wszystko zainstaluje i będziemy się widzieli już przy rozpoczęciu gry. Już jesteśmy w samouczku. Zobaczymy, czy da radę w ogóle tutaj na tym wszystkim zrobić. W ogóle, co ciekawe, to jest w tunelu aerodynamicznym. Nie na skoczni, to jest o wiele bardziej ciekawe. Ruszamy, belka tutaj opuszcza, możemy udawać, że gdzieś jedziemy. Odbijamy się. O, ładnie, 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 ładnie. I lądujemy. Ustał. To najważniejsze, że ustał. No, nie ma tragedii, tylko muszę się przyzwyczaić do tego, że jeżeli chcę pójść agresywnie, to muszę to puścić bardziej do góry, a nie do dołu. A wydaje się, że powinno pójść do dołu, żeby ten zawodnik poszedł agresywnie. Jak się da do dołu, to ten zawodnik leci pasywnie. Zaraz to pewnie zobaczycie. A, czy coś nie wyszło? O, teraz. No to teraz leci bardzo pasywnie, ale kurczę, to teraz ładnie poleciał. Im wyżej, no to wiadomo, tym lepiej. Wydaje mi się, że już tego samouczku nie trzeba. Zobaczycie sobie tutaj menu. Jak widzicie, mamy tu oczywiście umiejętności. Najlepsze na razie to stabilność lotu. Mamy także paczkę, którą mogę sobie otworzyć. Mamy rękawiczki, upgrade kasku, no i jakieś końsy. Chodzimy sobie tutaj do ekwipunku, nawet mamy charakter, mamy różne charaktery. Zawodnika po prostu. Mamy Markusa, André, Takeshiego, ale to jak przechodzimy do następnych turniejów. Zaraz sobie je zobaczycie. Mogę sobie go zupgrade'ować. 600 monet, mamy tyle, nie ma problemu. Mamy także rękawice, które sobie dodaję nowe. Oczywiście dzięki temu dostajemy jakieś punkty umiejętności. Tego jest dużo, bo jak widzicie kombinezony, buty, wiązania, narty, więc tego troszeczkę jest.
No i co tu możemy? Możemy sobie tak ogólnie jeszcze zagrać play, no i tak to wygląda. Mamy puchary FS Cup w Falun i Szczyrku, potem kolejne w Szczyrku i Rasnowie, potem już taki bardziej United Cup, potem Puchar Świata. Wydaje mi się, że to po prostu jest tak zrobione. No i FS Cup to pewnie taki FIS Cup, United Cup to pewnie kontynentalny, a Puchar Świata no to wiadomo, chociaż nie wiem, czemu Puchar Świata gramy na Garmisch-Partenkirchen, na skoczni normalnej, nie wiem czemu. No ale mamy także loty, ale to dopiero wtedy, gdy odblokujemy to za jakieś gwiazdki. Na razie tych gwiazdek mam 0, a jeżeli chcę pójść do drugiego IFS Cupu, to potrzebuję tych 30, więc możemy sobie zagrać, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak w ogóle zobaczyłem, że no właśnie widzicie, mamy jakieś losowe niki, Rossi Kairin Camper, muszę to jeszcze ogarnąć, czy to się da gdzieś zmienić, no bo jednak chciałbym na przykład jako taki Brankers skakać, a nie jakichś polosowych nazwach. Zaraz sobie zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Jak widzicie, potrzebujemy tylko, mam nadzieję, że się znajdzie, bo nagrywam ten film o 14. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba za długo czekać. Jakby tu się wszystko zawiesiło, może zaraz już się uda się znaleźć. No może w takiej złej godzinie nagrałem ten film, zobaczymy. Trochę długo to schodzi. No zobaczymy. No jak za chwilę się to nie pojawi, to zrobię szybkie cięcie i pojawi mi się już... A, dobrze, jest, na szczęście. No jak widzicie, to po prostu są losowe nazwy jakieś, które nie wiem czemu są. I już od razu jedziemy. To jest prolog, więc tutaj te skoki nie muszą być na maksa. W ogóle ta kamera jest dość ciekawa. O kurde, jak za pasywnie. Oj, upadek, ale podoba mi się tutaj tak ten ragdoll skoczka, że nawet po ustaniu on czasami może mieć jakieś problemy. Dobrze wyszedłem z progu, ale za pasywnie, czy za mocno pasywnie wyszedłem. No widzicie te wyniki, to i tak nie są jakieś aż takie dobre, ale ktoś przekroczył punkt konstrukcyjny. To wiadomo, to jest taka, można powiedzieć, rozgrzewka. Teraz czas na najważniejszy skok. Wydaje mi się, że muszę to zbyt lekko puścić. O właśnie tak, o właśnie tak. Oj, to była ładna próba, no ale jak widzicie, ten skoczek wcale nie jest tak pewny w tych lądowaniach i czasami naprawdę może się wydarzyć zaraz grzmotnie. Ale 67,5 metra, naprawdę niezły wynik, to może być dobre miejsce, bo wyprzedzamy kilku skoczków. Będziemy tutaj nawet na prowadzeniu z niezłą przewagą, no ale jeszcze drugi skok, który może mi za dobrze nie wyjść. W ogóle jest tylko 5 sekund na to, żeby oddać próbę. Jak nie skoczymy, to jest dyskwalifikacja.
No ustał, ale odległość słabsza. Chociaż i tak 62 metry, niezła próba. W ogóle jak widzicie, ta grafika wzięta ze Ski Jumping 2025. No ale to zrozumiałe, jeżeli grafika jest dobra, no to po co tutaj kombinować i szukać jakichś innych sposobów na grafikę w grze. Wygrywamy te zawody, proszę bardzo. Nawet dostajemy tutaj ceremonię dekoracji, tak mi się wydaje, tak. Jest strzałka, że ja wygrałem. W ogóle tutaj wszyscy są w tej ceremonii i dostajemy 16 gwiazdek. No więc jeszcze jedna gwiazdka i będziemy mogli się cieszyć z samego nowego pucharu. Może uda nam się go zagrać i dostajemy za to jeszcze paczkę. Nie mogę jej otworzyć teraz, znaczy mogę ją, ale nie chce mi się tej kasy marnować. To zagrajmy sobie jeszcze ten konkurs i zobaczymy, czy uda nam się awansować do drugiego IFS Cupu. Tym razem chyba Falun, bo tutaj są dwie skocznie, Szczyrk, skocznia w punkcie K70 i Falun, skocznia normalna. Nawet słychać w tle same odgłosy z trybun. Teraz chyba będziecie słyszeli. No potem zrobimy sobie małą przerwę, może uda mi się gdzieś znaleźć jakiś, gdzie się zmienia nick. Bo widziałem, że Bart sobie zmienił ten nick, bo jednak jak mówiłem, nie chce mi się skakać z takim jakimś randomowym nickiem. Teraz mamy Falun, chyba troszeczkę większy obiekt, bo to jest chyba HS100. No tutaj już akurat widać, że będzie ciężej. Widać, że będzie ciężej, 63,5 metra, no ta 61,3. No to wiadomo, to jest skok rozgrzewkowy. Ale no patrzcie, jak inni skaczą, to jest prawie 100 punktów, no więc tu naprawdę będzie trzeba się spiąć, nie wiem, czy może trochę spóźniłem z progu, no ale są też gorsi, jesteśmy aż tak tacy słabi. Za ostatnie miejsca dostaje się minusowe gwiazdki, więc to też trzeba na to uważać, żeby aż tak konkursu nie zepsuć. No i to był ładny skok, już tak bezpiecznie chciałem wylądować, żeby nie było problemu. 84 metry, to jest nota ponad 100-punktowa. Taki skok ponad 100-punktowy dawał miejsce w czołówce. I taki będzie, bo będziemy na miejscu drugim. No strata do tego lidera to takie 5 punktów, ale spróbujemy zaatakować. No, wydaje mi się, ustał. Ustał, już się bałem. Pół metra krócej, jeszcze w bandę wleci. Ale ponad 200 punktów za tą próbę. Chyba z tym gościem przegraliśmy, albo to jeszcze jakiś inny, który... Nie, jesteśmy na miejscu drugim, no więc Wydawało mi się, że będzie ciężej skakać, ale powiem wam, że na emulatorze też dobrze się skacze. Naprawdę dobrze się skacze. Jesteśmy na miejscu drugim, dostajemy kolejne punkty na pewno do tych gwiazdek. 12, czyli jeszcze zostało nam 28, więc jeszcze jeden konkurs będzie trzeba rozegrać. Tak, aby awansować do IFS Cupu 2, a tam już troszeczkę większe skocznie. No więc cóż, albo nie wiem, tutaj poczekaj, potrzebuję 30, a tu mi pokazuje 100, albo to może takie maksimum, nie wiem. Dobra, ja się na chwilę z wami żegnam i widzimy się już po przerwie. Jak już widzicie z nowym nickiem, no to nie było żadnego problemu, po prostu trzeba było wejść w profil i tam zmienić po prostu edit name. No i jak widzicie Brankerowski, więc teraz widzicie, kim skacze. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Znowu IFS Cup 1, bo niestety... Znaczy teraz musiałbym tak naprawdę wygrać, żeby sobie zapewnić chyba miejsce w IFS Cup 2. Zobaczymy. No jeżeli będzie trzeba 100 gwiazdek, no to wiadomo, nie będę maksował i nie będę jakoś tutaj próbował na maksa w to grać i grać do momentu, aż to mi się uda, tylko po prostu już sobie zrobię to poza odcinkiem, po prostu chcę wam tą grę pokazać i powiem wam, naprawdę fajnie mi się w to gra, na razie. Ciężko też, to nie jest od samego początku takie hop siup, ale był to chyba skok za punkt konstrukcyjny, no nie, zabrakło pół metra. Takie rozbieżne noty, Norweg dał mi 19, a Włoch 17,5, no też tak wygląda. Prowadzimy, o 40 wygraliśmy z no, drugim gościem, bo już nie będę wymawiał jego całego niku. Ale wyprzedziliśmy go tylko 40, ale wiadomo, to tylko prolog, można by powiedzieć, bo raczej nie kwalifikacje. Teraz skok konkursowy. W tych skokach i tak są rezerwy, bo wydaje mi się, że w tym pierwszym skoku, jak i drugim leciutko za wcześnie skoczyłem, za wcześnie wyszedłem z progu. Ale niezła nota, 107,5 punkta. Rywale już troszeczkę mocniejsi, bo widzicie ogromny styk na razie. Jeszcze zobaczymy, jak odpowie. No, nasze zwycięstwo nie jest wcale tutaj pewne. Będzie trzeba oddać dobry skok. Wcale nie aż taki podobny, tylko nawet chyba lepszy niż ten pierwszy. Leciutko mnie zlagowało, ale to też chyba nie był powód tak słabego skoku. 55 metrów, a niestety to będzie spadek i raczej nie wygramy. Chociaż, no nie, nie będzie, ale może będzie podium? Nie, będzie czwarte czy piąte? Czwarte miejsce, no dobra, tragedii nie ma. Zdobędziemy jakieś gwiazdki. No i zaraz się dowiemy, czy to nam starczy, aby stanąć, żeby awansować do kolejnego pucharu. 6 gwiazdek.
I uwaga, tak, mamy to, więc no spróbujmy dzisiaj ostatni konkurs w tym IFS Cupie 2, zobaczymy, czy tam jest łatwiej, czy jest trudniej, bo chciałoby się troszeczkę więcej poskakać, może uda nam się na mamutach, jestem ciekawy, jak tu będzie się latało na mamutach, bo na pewno to będzie o wiele ciężkie. Czy powiem tak, w Ski Jumping 2025 fajnie się lata na mamutach, tutaj może być akurat na odwrót, że na tych skoczniach normalnych jest łatwiej, no ale wiadomo, im więcej skoków oddam, tym będzie łatwiej nam się tutaj skakało. Zobaczymy, czy tutaj poziom jest lepszy, czy będzie trzeba tu skakać znacznie dalej, no bo nawet 55 metrów starczyło na to, żeby być na podium zawodów. Na skoczni K70. Jeszcze punktu K nie przeskoczyłem, może się uda teraz. Nie wiem, czy skaczemy w Rasznowie, czy skaczemy w Szczyrku. Chyba to jest Szczyrk, bo nie wiem, czy Rasnov ma swoją oryginalną skocznię. O Boże, jak za wcześnie wyszedłem. O Jezu, teraz jeszcze... O Boże. Dobra, nieważne. 66,5 metra. To był prolog. Więc nieważne. Tutaj są te wyniki. No jesteśmy najgorsi, no ale też za wcześnie wyszedłem z progu. Chyba metr za wcześnie, więc teraz najważniejsze, żeby skoczyć dalej. No aż tak to dobrze nie było, no to co muszę sobie powiedzieć. 67,5 metra, troszeczkę dalej chyba. No ale nie no, dobra, wyprzedzam jednego gościa, zawsze coś. No ale strata do nawet tego ósmego to jest 16 punktów. No więc ostatni skok na dzisiaj. Wieje pod narty, prawie 3 metry. Żal nie skorzystać, nie? No, ładna próba. Tak na koniec. Ładna próba. To jest 83,5 metra. Więc raczej wydaje mi się utrzymamy te miejsce dziewiąte. Tak, nawet przegrałem. Przegrałem. Aha. Gości chyba, nie wiem jakim cudem. Kurczę, myślałem, że da mi to jakieś fajne miejsce, ale jak widać poziom jednak jest tutaj wyższy, albo po prostu Szczyrk mi się nie spodobał. Minus 6 punktów i to powoduje, że spadamy. No nie, zostajemy. Nie wiem, no mamy i tak 34, więc to i tak starczy. Cóż, dziękuję wam za ten odcinek dzisiaj. No powiem tak, fajna gra, ma potencjał, zobaczymy, co będzie dodawane, jeżeli chodzi o tą grę, jakie będą update'y, no bo naprawdę ta gra ma potencjał. Ma potencjał, podoba mi się. Nie jest wcale tak łatwo osiągać dobre wyniki. Wiadomo, dzięki tym umiejętnościom, które będziemy zdobywali, wiadomo, jak będzie to wymaksowane, to będzie skakać bardzo daleko. Ale jak jeszcze nie jest, to nie jest wcale tak łatwo. I to mi się na pewno podoba. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia nie wiem kiedy, no bo No wydaje mi się, że za tydzień podsumujemy sobie już ten sezon Pucharu Świata, no bo już w tym tygodniu Lahti, no i za tydzień już Planica, więc tak naprawdę tylko ile? 4 konkursy? 5 do końca sezonu? Więc jeszcze się cieszmy tymi skokami, bo tak szybko odchodzą. Dziękuję, do zobaczenia i siema.